<sighs> Nagrałem przed chwilą odcinek z Bleacha, no po prostu nic gorszego stwierdziłem, że już dzisiaj mnie nie spotka po tym, co się tam wydarzyło, że się tak wyrażę. Pójdę se na Storma cztery, pójdę se na Storma cztery, a co mi tam? Jeden odcinek ostatnio nagrałem, chyba się przeproszę z tym Stormem i znowu sobie pogram w niego trochę dłużej, tylko coś tutaj się dzieje, że nie mogę znaleźć przeciwnika, to jest niemoż- niemożliwe. Tu przeciwnik od razu się zawsze znajduje i tak jest teraz. Właśnie znalazłem jakieś Ise, Ise, twoja stara, kurde, zamiast cyców ma zwisę. O, mam przeciwnika! Jak to się stało? Nie wiem! Hej, to jest już bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Walk Online z Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm cztery. No, powiem wam, przeprosiłem się z tym Stormem letko, przeprosiłem się, no przed chwilą, e, może mo-, można po moim głosie wywnioskować, że jestem lekko podirytowany, bo po... Jestem po lekkim już nagrywa-, e, maratonie nagrywania, ten maraton trwał w sumie tylko piętnaście minut, że się tak wyrażę. piętnaście minut z Bleach Rebirth of Soul naprawdę wystarczyło mi, żeby doprowadzić mnie do ciężkiego stanu. Efekty tego pewnie niedługo będziecie, albo już mogliście zobaczyć na YouTubie. No nic, wylosowałem tutaj Hinatę w stroju kąpielowym, no to przecież nic tylko wybrać. Bierzemy pustą dłoń na y, ośmiu filarach, pusto to, kurde, gracze, y, ludzie co kupili Bleach Rebirth of Soul, nie, pusto to deweloperzy Bleach Rebirth of Soul mają w głowie swoją drogą. Walczymy na jakiegoś mojego cosplayera, wziął tam Minato, wziął tego Naruto w wersji Super Saiyana, co sadzi spam ręgany. Chłop jest pewnie mierny, więc tam na luzie go załatwimy. Dobra, jak się grało w Stormie, jak się grało w Stormie, to szybko sobie przypomnij. Okej, tym się podbijało. Podbiliśmy, puśćmy Nejiego. Dobrze, Neji, kombo z łapaniem i pięknie! Pięknie zaczęta walka. Zobaczmy, jak tutaj działa Hakekusho. Pu, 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 pu! Potrójna kamecha weszła. On już to próbował mi... Dobra, puśćmy teraz Lika. Raz. Hakekusho! Pu, pu! Dobra, tylko raz go trafię, jeszcze się dałem trafić, kurde! Jak frajer ostatni! Z tego spam Rengana. Dawaj, Neji. Pu, pu. Okej, nie wyszło, postawa żółwia. Podwójny skok. Moja kolej! Okej. Okej, not good, not good, not good, Lee. Lee, zawracaj! No kurwa, czemu mi... No tak, bo chłop ma lagi, no tak. Dawaj, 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 dobra, mam go! Kopnij tego Naruto! Dobrze, pełny kombosik, ale te bliźniacze pięści, bliźniacze lwy, jakie to jest świetne! Po! W powietrzu. Neji, dobrze! A, kombo złapanie weszło, dobra, Lee go w dupę kopnie. Pa, raz, dwa, trzy! Potrójna kamecha weszła, ładujemy się. Okej, postawa żółwia. Lee. Dobra, Lee go kopnął.
Kurwa, wleciałem mu prosto z Pamrengana, no! Na własne taktyki się nabieram! A już panikuję, a już panika, już panika, panika gaming. Dobrze, dobrze. Raz, dwa i kopniak w dupę od Lika też może być. Kurwa, znowu mu na spam Rengana wleciałem! Co jest ze mną nie tak? Aha. Uwielbiam to, jak ja czasem podbijam, oni od razu mają blok. Dlaczego mi się nigdy tak nie udaje? Okej, wziąłem go od powietrza. Wziąłem go teraz z tej strony. Wziąłem go z każdej strony, jakiego starą, wiadomo gdzie, wiadomo kiedy, wiadomo po co. I cyk! jeden zero! jeden zero! Mamy to, widzowie! Mamy to. Dobra, skok na boczek. Pu, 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 pu. Puśćmy Lika. Okej, podwójny skoczek. Aj, nie wyszedł mi podwójny skoczek. Dawaj Neji, dawaj Neji! Wyjazd tym Narutem! Jeszcze raz! Kamehameha! O kurde, nie doleciała, niedobrze. Dobra, mam go w powietrzu. Dawaj Lee, dawaj Lee, dawaj Lee, dawaj Lee. A my tym cza... Oj, oj, oj. Ty, dlaczego, dlaczego? Dlaczego? Dla, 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 dla. No ty jesteś bezczelny! I cyk! Uwolnionko i atakujemy! Na pełnej teraz, na pełnej! Ale chłopu morale siadły! Dobra, mam go. Wyjazd tym Naruto! Przedłużamy tego kombosa! Aha. Aha. Kopnij go, Lee. Dobra, w powietrzu. Fajnie, że mogłem go pełnym kombosem załatwić jak totalnego kidosa. A dałem załatwić sam siebie. Dobra, czy on się będzie uwalniał? O! Zmienił się w Naruto, odpalił Megazorda, no. Wymyślił sobie taktykę. Neji! Raz, dwa, trzy, Lee, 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 Lee! Okej, spoko, kalm. Miałem to wliczone oczywiście w koszty, miałem to wliczone w koszty na luzie. O! Walnęło w powietrzu! A! Ten co mi pokazał mi podeszłe buta. A wiesz co ja mu pokazałem? Gołego fiuta. Dobrze. I cyk! Nie wiem właściwie jak go teraz y, wykończyłem, ale wykończyłem go. To się liczy, to się liczy, to się liczy. Czy ja na początku powiedziałem o trzech najlepszych komentarzach z poprzedniego odcinka? Hmm. Muszę sobie robić taki nawyk jak mówienie hejny witas już. Nie, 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 nie akceptuj tego, nie! O, gość jedną walkę stoczył! Czerwony net! Nie, ja też akceptowałem, po co ja sesję zrobiłem, po co ja sesję zrobiłem, po co ja sesję zrobiłem. Dobra, co mi tam? Poprzednio wygrałem, to teraz mogę przewalić następne dziesięć. Kim by to zagrać? Może Shizuyem Uchichą? Kota Matsukami, Kobo, Taniec Aureoli, Tako, od buta, From Shoes, a czemu nie? Dawaj tego Shizuya Uchiha. Supporty? Kurde, pytasz, a wiesz, no wiadomo, że powolna kurwa i zrobiła ciałem N L, drużyna Drużyna pierścienia. Bierzemy ten taniec Aureoli czy zwykły Katon Gohaku no Jutsu? Nie no, taniec Aureoli może być, może być. Co jest? Chłop trzydzieści sekund się decyduje nad wybraniem postaci, co on filmik nagrywa jak ja? To ja sobie wydoję wodę. Która godzina? szesnasta czterdzieści pięć. Gorąco w piździet. Alergia mnie trzyma. Ale trzeba nagrywać, trzeba nagrywać dla moich pięciu widzów. Nie mogę ich nigdy zostawić.
This guy's yapping in games now, bro.
Zamknij dupę tam. Co by tu wybrać za mapę?
Yeah, bro.
Hmm, gdzie ja tutaj nie wiem, może, może by wylosować? Gdzie? Wreszcie mogę zagrać na mapie, gdzie ja lubię grać. Właśnie.
Bro, listen to, look at my stream.
Właśnie, właśnie, mapa, gdzie ja lubię grać. Tutaj, idealnie. Weź mi tam nie Mongol w tym brazylijskim języku, tylko walcz jak mężczyzna.
Bro, he's just yapping.
Brudzie z czerwonym netem.
No, it just started.
Dobra, lecimy. Pu, poszło. Pu, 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 poszło. Chłopie! Nie wiem, czy wiesz, ale jestem specjalistą w graniu na gości z czerwonym netem. No po prostu potrafię, nawet Canon Battle. Ja gram Shizuję, chłop gra tutaj Itachim, no jest tutaj, że się tak wyrażę, perfekcyjnie. Ładuję tutaj do maksa i podbijamy i cyk, znowu go mamy.
What the fuck?
Aj, odbiłem, dałem mu troszkę, dałem mu troszkę odpocząć.
<laughs> What?
Puścił Saska, Sraska, Sraska Kutaska i Ultimate'ik, proszę bardzo! Totalny wygryw! Totalny wygryw!
What the fuck? <laughs>
Powróciłem do tej gierki i dymam sobie oponentów jak chcę! Jak chcę! Jeden odcinek wystarczyło tak pod content, wiecie, pod publikę przegrać, żeby ukryć tutaj tym nobom, że jestem totalnym królem tej gierki i po prostu można lecieć. No nie wiem, zaraz do Harumi piszę, dawaj się napierdzielę tutaj na solówę na Stormie. Ty, ja, godzina dziewiętnasta, randka przy świecach, tutaj pod Konohagakure na ramenie, a potem się walimy na arenie, nie? Jak prawdziwi tutaj starzy gracze Storma. I cyk, kończymy go tutaj perfektem. O kurde, co ja wcisnąłem. Weź go kopnij. A, już myślałem, że go nie wykończy ten Neji, ale na szczęście go wykończył, na szczęście go położył. Dobra, chłopa dosłownie perfektem zniszczyłem prawie, że. Puśćmy sobie dla beki tutaj yy, Lika. Odskoczmy dalej. Chłop tutaj się rozebrał. Zrobił striptease dla ubogich, ale nikt nie krzyknął jej. I mamy go tutaj, pa. Po, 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 po. Wyczuwam idealnie moment, w którym on użyje drewna. Wiecie dlaczego? Bo ja jestem po prostu przyzwyczajony do grania na takie brudy jak on. Po prostu ja wiem, kiedy te noby używają drewna. Po prostu trzeba wszystko robić pół sekundy później. To jest stara szkoła Ninja Storma trzy. Jeszcze brakuje Deidary i po prostu, po prostu dawne, stare, dobre czasy by były w tym momencie. Ale go tutaj przedłużam. Wykończę go tutaj pełnym atakiem. Może bym go spróbował... Nie! Aleś popełniłem błęda.
No ale co z tego, że popełniłem błęda? Co z tego, że popełniłem błęd, jak jestem totalnym zwycięzcą? Kim jestem?
これが究極の現実。
I cyk! Dobijamy ultimatem! Kiedy ja ostatnio chłopa ultimatem dobiłem? No nie pamiętam! Chyba z osiem lat temu na turniejach na moich streamach.
最強の座は簡単には渡せねえな。
Ona to jest specjalne wykończenie. Chłop tutaj zamilkł totalnie i bardzo dobrze. Zamknij mordę, idź wymień połączenie sieciowe, przekup światłowód do Polski, żebyś mógł grać jak człowiek.
現実に 抗う術 は
Przepłyń przez ocean, tam poproś dobrze się uśmiechnij tam do delfinów, to może cię tam podrzucą.
里 も 大切なものも。全てこの腕で 守り抜 いてみせるさ。
I kopaj ten światłowód, kopaj ten światłowód, za jakieś trzydzieści lat może się dokopiesz do Polski i pogramy w Storma jak ludzie, zwierzaku. A to było na tyle w tym odcinku, komentujcie, subskrybujcie. Cii. Srankę, kiedy dostałem srankę ostatnio? Nigdy.